Cześć kochani, witam serdecznie w kolejnym moim filmiku i jak już widzicie po tytule, jest to kolejny test. I ja lubię robić testy i widzę, że Wy lubicie te testy też oglądać, więc jest mi w sumie bardzo miło. I dzisiaj przychodzę z testem takiej próbki ze Skin79 i jest to krem BB, ten fioletowy. I może zacznę od tego, że ja posiadam cerę mieszaną w strefie T i niestety suchą na policzkach i niestety też przesuszającą się w okolicach ust. I tu mam dzisiaj bardzo, ale to bardzo przesuszone. No i niestety tak to właśnie wygląda. Przejdziemy też do tego, co jest tutaj napisane i już Wam przeczytam. I jest tak. Nawilżająco rozjaśniający krem BB z wysokim filtrem SPF 40. Przeznaczony dla cery suchej, odwodnionej, potrzebującej nawodnienia. Moisture Capturing System, ceramidy i kwas hialuronowy. Intensywnie nawilża, optycznie maskuje niedoskonałości i rozświetla cerę. I powiem Wam, że jestem bardzo ciekawa tego kremu, bo mi rozjaśnienie cery bardzo by się przydało. Takie, wiecie, takie, no nie wiem, no ja widzicie, że ja oczy to po prostu, to jest mój minus straszny, bo ja wyglądam, jakbym miała wiecznie sine oczy, wiecznie byłabym zmęczona i wiecznie mam je po prostu dużo ciemniejsze. No i zawsze jak nawet nie mam makijażu, to staram się chociaż to zakryć ciutkiem korektora. Czy mam jakieś niedoskonałości? Tutaj mi coś powyskakiwało, troszkę przy nosie. Ale ogólnie powiem Wam, że mam cerę bardzo dobrą i jestem niezmiernie zaskoczona tym, że nie wyskakują mi żadne pryszcze na twarzy i że nie mam jakichś takich stanów zapalnych. W ogóle wow i wszystko. Ale będziemy przechodzić do tego. Nie wiem, czy starczy mi to w ogóle na całą twarz. Mam nadzieję, że tak. Także sobie tutaj otworzymy. Oderwiemy najpierw. Opis zostawimy. I tak, powiem Wam tak, jak mi starczy, to mam jeszcze taką mini gąbeczkę. Ona jest tylko pod oczy, ale ja postaram się też nią może nałożyć na jedną stronę twarzy, a na drugą stronę twarzy nałożę palcami, o ile mi starczy produktu, bo nie mam pojęcia w ogóle ani ile go jest, ani ile go trzeba nałożyć. Boję się, że zaraz sobie coś pobrudzę. Ale dobra, zobaczymy. Otwieram. Wygląda na ciemny. Aż boję się, że będzie... Pachnie jak krem. Ale myślę, że chyba go nie będę nakładać gąbeczką. Popatrzcie, jak jest ciemny. Nie wiem, czy to widać. Widać? Ciemny, ciemny.
Dobra. Mam nadzieję, że chociaż coś się dopasuje, bo o, nie wiem, gdzie go nałożyć. Chyba na jedną stronę najpierw. Chociaż jak mi nie starczy, to co zrobię? Dobra. Wezmę sobie lustereczko trochę. Mam nadzieję, że Wam nie będę przeszkadzać. Jak? Ale powiem Wam chyba, że krycie ma super. A, nie powiedziałam Wam, na twarzy to mam krem tylko z Simple, nawilżający mój, który uwielbiam i wiem, że każdy podkład na nim dobrze wygląda. Nie wiem, czy nie jest za ciemny. Nie chcę mieć dzisiaj jakiegoś super ciężkiego makijażu. Powiem Wam, że bardzo z chęcią w ogóle wyszłabym bez makijażu. Przepraszam za zakłócenia. Jak zwykle. Ale powiem Wam, że nie będę go nakładała gąbką, bo świetnie rozprowadza się palcami. Kurczę. Pierwsze wrażenie jest super. I ten zapach. Pachnie jak krem jakiś z Estée Lauder, albo wiecie, wysoka półka w ogóle. Nie wiem, czy on nie jest za ciemny. Zaraz nałożę na drugą stronę więcej. No jak tutaj się prezentuje, ale wygładził, co? Ja jestem mega zadowolona. Co prawda oczy nie będą jakieś super. Muszę go przeciągnąć troszkę. Ale jest świetny. Już się jaram. Powiem wam. Dobra. Tyle dołożę. Bardzo wydajny, powiem wam, że znaczy nałożyłam dużo po prostu. Bo nie sądziłam, że on aż tak dobrze będzie krył. Trochę za dużo tutaj teraz nałożyłam. Ale Boże, jak on fajnie pachnie. Aż normalnie już mnie skusił, żeby kupić pełną wersję. Jest niby do cery właśnie odwodnionej, a że ja w sumie wolę, żeby mi nawilżyć, żeby mieć nawilżoną cerę, bo tutaj właśnie czasami mam bardzo przesuszone okolice i to brzydko wygląda, jak mamy matujący podkład i poklepie się troszkę. Ale świetny jest. Nie wiem tylko, czy on nie jest za ciemny.
Troszkę chyba jest ciemny, ale na lato, jakbym była taka, wiecie, opalona. Fajny jest. I tu w lustrze, i tu w podglądzie. Jeszcze wam się może coś zbliżę. Widzicie? To jest po prostu... Wygląda jak druga skóra, tylko trochę lepiej. Aż ten... On się troszkę, wiecie, klei. Wymaga przypudrowania na pewno. Mam w ogóle ten... Hennę sobie robiłam wczoraj. I właśnie dlatego nie wiem, czy będę w ogóle sobie makijaż jakiś robić. Bo będę w ogóle dzisiaj taka naturalna, tylko zrobię sobie contouring, żeby zobaczyć w ogóle, jak podkład utrzyma, znaczy jak ten bbcream utrzyma całe konturowanie, ale jestem tak niezmiernie zadowolona. Super jest. Szkoda, że nie zostało go tam na drugi raz, bo bym z chęcią sobie jeszcze go użyła. Świetny. Powiem, że jestem nieziemsko pod wrażeniem, że on tak fajnie wygląda. A że nie chcę jakiegoś super mocnego makijażu sobie robić, chcę tylko przypudrować buzię i nałożyć troszkę bronzera, to nałożę to na kamerze i nie będę po prostu przychodzić jakby zaraz. Nałożę puder i jest to Hean Matte All Day, ten mój jeden z ulubionych. Po prostu biorę sobie pędzelek trochę. Nie chcę też zniszczyć jakby efektu wow tego podkładu. Podkładu BB kremu. Na lato, teraz, na wiosnę, na lato idealny. Po prostu powiem Wam, że jak jesteście trochę może bardziej opalony, bo to nie jest krem dla osób bardzo bladych. Ja nie jestem też bardzo blada, a troszkę się odcina. To polecam już. <laughs> Ale polecę albo nie polecę go, zobaczymy pod koniec dnia. Tak a propos, jest 7:00, mamy tak piękną pogodę. To po prostu podjarana tym, bo ciągle padało, wiecznie padało i w końcu mamy ładną pogodę. Puder nałożony. I tak wam powiem, że troszkę tylko nie przykrył moich tutaj, wiecie, cieni na oczach, ale jestem tak zadowolona. A bronzer, rozświetlacz i róż to sobie nałożę właśnie z palety Makeup Revolution. I to jest w ogóle Ultra Sculpt and Contour Kit w kolorze 01, czyli Fair, Ultra Fair. Fair. Dobra, sięgnę po ten pędzelek. Się trochę do Was zbliżę, bo nie mam w ogóle. Muszę sobie chyba wykombinować jakieś lepsze tutaj, wiecie.
Lepszą miejscówę, jeżeli chodzi o malowanie się. Ale to wygląda mocno na podglądzie. Smarujemy to. Ja nie chcę konturu, chcę taki, wiecie, look opalonej buzi. W ogóle nie wiem, czy nie będę musiała się wybrać na solarium. Mam podkład świetny z Bourjois do przetestowania, ale <sighs> jest chyba za ciemny, dużo. Poza tym tak wygląda w opakowaniu. W ogóle musicie poprawkę wziąć, bo ja maluję się do podglądu tutaj w kamerze. I nie widzę za bardzo, ale co mi tam. Tak jest dobrze. W ogóle nie wiem, przyjdę do Was pewnie koło 16, 17. Zobaczymy. Jest taka ona pogoda, więc podejrzewam, że będzie długo u mnie w mieszkaniu jasno. Znaczy taką mam nadzieję. Dobra, przybrązowiona, w ogóle nakłada się ładnie, powiem wam, że super jest, jestem taka zadowolona. W ogóle jak mi się spodoba jakiś taki bbcream, to mam ochotę od razu wsiadać na jakąś stronę, jakieś tam, wiecie, internetową drogerię i od razu właśnie zamówić, bo potem zapomnę, że on był taki fajny. Muszę chyba sobie jakieś zdjęcie zrobić i sobie napisać, że to był świetny po prostu bbcream. Ale nie wiem, zachwalam go teraz, a nie wiem, jaki będzie później. Sobie rozświetlacza walnę, nie wiem, czy będę róż. Użyć róż? Nie, chyba. Ale rozświetlacz to jest w ogóle moje, wiecie, must have. O. Świetny jest. A to jest z tej palety, także wiecie. Jak jesteście takimi fankami w ogóle rozświetlacza jak ja, ostatnio, ja sobie właśnie w ogóle wiosną teraz, to nie ma nic lepszego, ja to po prostu kocham. Ten policzek nie będzie takiego dawał efektu, bo nie jest z tej strony. Trochę na nos. A co mi tam mamy lato? Gdzie się świecić jak wiecie co. Pach, pam, pam, pam. Co sądzicie? Zaraz się przybliżę. Różu nie będę nakładać, bo jeszcze w sumie nie wiem, czy będę makijaż sobie cały robiła, a chyba raczej nie. Przybliżę Wam się.
Tak wygląda. Będę Wam pokazywać ten policzek, bo jest lepsze światło. I po prostu podkład zaraz po nałożeniu, ten BB krem, popatrzcie. Może i nie wiecie, nie poprzykrywał jakoś, ale jest świetny. Nigdzie mi nie powchodził, w żadne, wiecie, załamania. Ale jestem zadowolona. Po prostu chyba to widać. No dobra. Spotkamy się pod koniec dnia. Przyjdę do Was i zobaczymy, co dalej, co z tym BB kremem. Mam nadzieję, że mnie nie zawiedzie, że będzie taki dobry. Witam Was serdecznie ponownie i jest chyba 10:20. Robię mały update, że tak powiem, bo w sumie jednak się wymalowałam do końca. Będę jechała na miasto jakoś o 12, więc pomyślałam sobie, że zrobię Wam update. I mamy piękne słońce na dworzu, po prostu wow. I w ogóle wszystko. I zobaczcie, nie pudrowałam jeszcze ani razu, nic nie poprawiałam, nawet nie dotknęłam się twarzy. Ślicznie. Troszkę jest przyciemnawy, ale mi się podoba. Jest taka, skóra jest taka świetlista, piękna, w ogóle jest ładna i mam nadzieję, że utrzyma się do wieczora. Na pewno będę musiała przypudrować przed wyjazdem, powiem wam na pewno, bo troszkę się świecę tutaj na czole. A ja chcę na mieście wyglądać całkiem spoko. <laughs> Nie chcę razić kogoś. Nie dość, że słońce razi, to ja będę jeszcze raziła kogoś, wiecie, swoim odbiciem. Ale jest pięknie i tyle wam powiem. Na razie jest 10, czyli 3 godziny od nałożenia za, nie wiem, 5 godzin. Pewnie powiem wam dalej co i jak, więc trzymajcie kciuki, żeby było dobrze i do zobaczenia o 16, 17.
Cześć, witam Was już w podsumowaniu BB kremu tego fioletowego ze Skin79 i przyszłam do Was i to jest już po 16, także czas najwyższy, jak wiecie, wychodziłam w południe i też koło 12 właśnie pudrowałam sobie buzię. Coś mi tutaj aparat szaleje, już się do Was przybliżam. Na to nie patrzcie, bo dopiero co ściągnęłam okulary, więc no od okularów mam niestety odcisk, ale to trudno, bywa. I teraz tak. Bronzer, rozświetlacz, wszystko elegancko w ogóle widać, jestem mega zadowolona. Nałożyłam w ogóle właśnie około 12 trochę różu, więc może widać coś różowego. W sumie to nawet nie patrzyłam w lusterko, ale trochę się może tu pościerał. Świeci mi się leciutko czoło.
Ale ja już, tak jak mówiłam, pudrowałam koło 12 i koło 12 świeciło mi się czoło tak normalnie. Powiem, że przeżyłabym, jakbym nie przypudrowała, ale chciałam spoko wyglądać, tak jak już mówiłam zresztą. I ja jestem bardzo zadowolona i powiem Wam, że kupiłabym, jakbym miała, to bym kupiła. O ile dobrze kojarzę, kosztuje około 100 w ogóle na stronach internetowych. Także jest spoko i gdyby może nie kolor. To jest chyba tylko takie jedno moje zastrzeżenie, bo kolor troszkę za ciemny. Nie wiem, czy to widać, czy może zanikło, ale pierwsze wrażenie było takie, że kolor był po prostu troszkę za ciemny. Ale jest okej, jestem bardzo zadowolona, nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć. Nie star się, trzyma właśnie bronzer, rozświetlacz, wszystko elegancko. Także jak sami widzicie, jestem zadowolona. Nic tylko będę polecać, także jak jesteście zainteresowani, to jak macie taką samą w ogóle cerę jak ja, to polecam jak najbardziej sobie przetestować. Pamiętajcie tylko, że jest ciemny i jak macie jaśniejszą karnację w ogóle niż ja, albo nie jesteście opalone, to lepiej nie kupować, jak nie chcecie się nadziać na to, że on jest po prostu ciutek za ciemny. No tak jest spoko. Mi się podoba. Nie wiem, co jeszcze mam powiedzieć, także stówka jest ok, tak dla mnie ceną. I tyle. Polecam. Także tyle o podkładzie. Postaram się też, mam jeszcze inne próbki właśnie BB kremów, postaram się porobić testy. A w takim bądź razie ja kończę ten test i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych moich testach i kolejnych moich filmikach. Zapraszam też do kciukowania do góry oraz dawania subskrypcji, jak chcecie być ze mną na bieżąco. Pa!